Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteście w gorącej piątce na moim kanale, czyli we vlogu 49. I to jest ostatni vlog na dzisiaj. Czy się cieszę, czy nie? Oczywiście, że się cieszę, bo samego siebie nie mogłem słuchać. Zresztą pewnie też. <laughs> Pewnie mówicie, Jezu, co on gada za głupoty, co za koleś, ja nie wiem. Pewnie tak mówiliście. Zważywszy na to, że to jest ostatni vlog, to powiem, najbardziej sensowny vlog to jest na dzisiaj. Mianowicie, będzie on posiadał normalny tytuł, ale będzie on nieco inny. Znaczy, dzisiaj oczywiście inny będzie od tych pozostałych gównianych. 48 też jest w miarę sensowny, ale ten będzie jeszcze bardziej. Więc co? Ogólnie wam chciałem opowiedzieć, co planuję w nievlogu 50 za rzecz. Otóż planuję zrobić takie niemałe, jak to się nazywa? Taką niemałą niespodziankę. No i ten nievlog wleci jutro. Ty, majne, super, super, że jutro chcesz nievloga 50. Żeby pierwszy był właśnie ten cudowny odcineczek, czyli nie vlog 50. Ale też ogólnie co chciałem? A chciałem to, że... O kurde, ale mi się tam coś... Muszę coś zaraz zjeść, jak skończę. Gadać te kolejne, że... No, nie pierdoły, tylko po prostu kolejne gadki moje takie. No więc co? <sighs> Ogólnie wam chciałem powiedzieć, o co chodziło z tym Gacha Life w tamtym vlogu 50, który się pojawi jutro. I ogólnie chciałem wam powiedzieć, jakie plany na jutro mam. Mianowicie na jutro planuję takie coś, że wleci odcinek z Minecrafta na pewno jutro. Postaram się, żeby też odcinek z Robloxa wleciał z ekipą. Może on będzie nieco krótszy, bo z ekipą co 4 dni teraz nagrywam, a nie co 2 jak wtedy. Coś jeszcze? Nie, chyba wszystko. Nie, najpierw wam powiem tak, co się jutro pojawi, po kolei od A do Z. Nie vlog 50.
Minecraft, Roblox, nie vlog 51 i kolejna gówniana historia Gacha Life. Mroczna historia Gacha Life, część druga. Czyli ta kreatywność. Więc co? Ja pierdzielę, 3:20 gadam. No dobra. To tyle ode mnie. Myślę, że możemy już zakończyć tego 49. vloga. Jeszcze raz powtarzam. Nie vlog 50, Minecraft, hashtag Minecraft odcinek 10. Roblox odcinek 5. I nie vlog 51 i kolejna mroczna historia Gacha Life. Macie wszystko od A do Z powiedziane. Do Kubiksa napiszę na Messengerze, na prywatnym, że co na jutro planuję, chyba że on wejdzie w tego nie vloga. No ale dobra. To tyle ode mnie. Jezu, 4 minuty. Zaraz nostalgicznego pierwszego nievloga doścignę. No ale dobra. Może w tym nievlogu 50 będzie on trwał jakieś 10 minut, może, nie wiem, zobaczymy. No ale jakieś ciekawe rzeczy planuję na ten nievlog, tak? No ale co? To tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku, który będzie w kolejnym vlogu, czyli tym jubileuszowym 50, który będzie jutro w Minecrafcie, w Robloxie, w vlogu 51, którym to przypomnę o tym, że się pojawi ta historyjka Gacha Life. I co? Trzymajcie się, to na tyle ode mnie i pa pa!